European HealthTech Innovation Center to odpowiedź na wyzwania i potrzeby współczesnej medycyny, sportu, ale także obronności. To tutaj naukowcy Politechniki Śląskiej rozwijają swoje pomysły w aplikacyjne technologie, które znajdują zastosowanie szeroko w diagnostyce, leczeniu, ale także w tak zwanej opiece domowej. To tutaj również rozwijamy te technologie, które pozwalają trenerom doskonalić technikę w różnych dyscyplinach sportowych, przede wszystkim w piłce.
Nowoczesny trening sportowy to jednoczesna praca specjalistów wielu dziedzin. Nauka techniki, nauka taktyki gry to tylko pewien wycinek takiej pracy. Równie istotna, a mniej zauważalna jest praca trenerów przygotowania motorycznego, osteopatów lub fizjoterapeutów. Coraz częściej do pracy ze sportowcami wykorzystuje się również nowoczesne urządzenia pomiarowe, a wsparcia szuka się pośród naukowców zajmujących się inżynierią biomedyczną. Wielu z nas zna film prezentujący badania biomechaniczne Cristiano Ronaldo. Mało kto jednak wie, że podobne badania o charakterze bardziej utylitarnym miały miejsce na Wydziale Inżynierii Biomedycznej w Zabrzu, a w badaniach tych wziął udział Robert Lewandowski.
Nowoczesna medycyna, jak i trening motoryczny to nie tylko nasza praca w gabinetach czy, czy w, na boisku, to również szereg pomiarów, które daje nam obiektywną analizę naszych zawodników. Współpraca z Wydziałem Inżynierii Biomedycznej daje nam pozyskanie diagnostycznie nowych parametrów. Wśród nich badanie jakości ruchu, szybkość podejmowania decyzji, szybkość reakcji, kontrola motoryczna ciała w statyce, jak i co bardzo ważne, co chcieliśmy uzyskać, badania jakości ruchu w dynamice.
Współpraca z Wydziałem Inżynierii Biomedycznej dała nam możliwość stworzenia interdyscyplinarnego zespołu, który ma możliwość łączenia wiedzy z zakresu medycyny i nauki celem stworzenia nowej perspektywy, nowych możliwości zarówno w zakresie treningu motorycznego, jak i leczenia pacjentów. Została stworzona specjalna metodologia badań, która umożliwiła nam interpretację i weryfikację badania medycznego.
Kluczem do sukcesu przeprowadzonych badań była interdyscyplinarna współpraca i zaangażowanie dużego zespołu. Wysoko wyspecjalizowana kadra, najnowocześniejsza aparatura pomiarowa, jak również krajowa i zagraniczna współpraca stawiają Wydział Inżynierii Biomedycznej wśród tego typu jednostek w czołówce zarówno w kraju, jak i w Europie.